Pozycja numer 1423, 3 grosze polskie 1830. Piękny egzemplarz 3 groszówki polskiej z czasów zaborów, będący dodatkowo bardzo rzadkim nowym biciem. Nowe bicie była to tak zwana kolekcjonerska emisja wykonywana w mennicy warszawskiej jeszcze w XIX wieku, wykonywana za pomocą oryginalnych stempli, jedynie czasem odświeżonych, przez co różniących się trochę krojem cyfr. Tutaj także taką charakterystyczną cechą pozwalającą odróżnić to od emisji przeznaczonej do obiegu, tym iż ma takie podwójne obrzeże widoczne m.in. z tej strony. Moneta ta jest bardzo rzadka, co widać chociażby po stopniu rzadkości R2 w Bitkinie, który już dla monet bardzo rzadko spotykanych w handlu dawał zwykłe R1, czy też cennik Berezowskiego, który dla monet obiegowych dawał 40 groszy, zaś dla nowych bić 4 zł, czyli dziesięciokrotnie wyżej je cenił. Pozycja numer 1423. Polecamy.